Na czym polega wyjątkowość wieczoru studniówkowego? Jak pan to odbiera?
No na pewno jest to wyjątkowa sprawa, bo ma się to raz w życiu. E, później jest to jakimś wspomnieniem, jest dużo e, kamer, jak teraz na przykład, e, czy aparatów. Później dostaniemy to wszystko na, na płytkach i będzie można sobie, nie śmiejcie się, e, będzie można sobie powspominać. I, ale no na razie jeśli chodzi o zabawę, bo pan zapytał, jak się bawimy, to jeszcze w zasadzie się nie zaczęło, więc bo dopiero jesteśmy po, po polonezie.
Dzisiaj zabawa, a już plany na przyszłość jakieś powoli się precyzują?
No powoli tak, no, ze sto dni matura, więc ciężko jeszcze nie mieć planów. Trzeba wiedzieć, co, co się zdaje na maturze.
Kim jest pana partnerka?
E, Kasia Dorota.
Jak pan przekonał, znaczy jak przekonał pan partnerkę do tego, aby pani towarzyszyła koledze w takim ważnym wieczorze?
Zapytał, czy z nim pójdę.
I odpowiedź brzmiała tak.
Tak, tak, no.
U pani matura wkrótce?
Za dwa lata.
Będziecie na maturze wybierać? Już wiadomo?
Hej. Tak, ja matematykę rozszerzoną i angielski rozszerzony.
Umysł ścisły bardzo, tak? To taki umysł ścisły, jak się dzisiaj bawi. To jest, to koreluje właśnie z zabawą. Wydaje mi się, że takie osoby, które liczą bardziej matematyczki, fizyczki i tak dalej, to troszkę, trochę spokojniejsze, a tutaj dusza wewnątrz jakaś taka rozpalona.
Tak, można tak powiedzieć.
Jaki to jest dla was wieczór? Bo jest to taki bal, który zostaje raz na całe życie, tak mi się wydaje, czy też troszeczkę w stronę obowiązku szkolnego, czy też właśnie takiej super zabawy, która we wspomnieniach pozostanie na długo?
No przede wszystkim chodzi nam o to, żeby była dobra zabawa, żeby było co wspominać.
Jesteście jako jedne z nielicznych, jeżeli chodzi o szkołę, które bawią się na sali gimnastycznej, dużej, wielkiej hali sportowej. Nie brakuje wam tego, co robią koledzy i koleżanki z innych szkół, czyli lokale, domy przyjęć?
Nie, jak dla mnie jest w porządku. Liczy się to, że cała, cała szkoła wchodzi do jednej, w jedną salę, także...
Dobrze. Jakie wrażenia tutaj w sali gimnastycznej, w dużej arenie Rafako? Czy to jest dobre miejsce na zabawę studniówkową?
E, Myślę, że tak.
<laughs> Kto pana zaprosił? Zaprosiła dziewczyna, rozumiem, tak? Czy pana przekonała do tego, aby pan towarzyszył jej w takim ważnym wieczorze?
Nie, dziewczyna mnie zaprosiła. Dziewczyna mnie zaprosiła.
To wystarczyło jako argument, od razu pan się zgodził, tak?
No.
To jakie plany, aby ten wieczór był taki wyjątkowo udany?
E, No nie wiem, jeszcze ten, dokładnie się zastanowię.
Maturzystka, tak, tegoroczna, która spędza w arenie Rafako swój bal maturalny. Czy to jest taka impreza, która przejdzie do historii jako pan, pani bardzo istotna impreza w życiu, czy też wypełnienie obowiązku szkolnego i na tym będzie koniec, będzie jeszcze wiele imprez przed panią?
No myślę, że dość istotna impreza, ale jednak no, życie jest długie, więc jeszcze <laughs> nie wiem, co mnie w sumie czeka.
Żeby tak wyglądać, jak pani wygląda, dużo czasu na przygotowania?
Zależy. Nie, no w sumie można się wyrobić tak w dwóch godzinach.
Czy studniówka jest kosztowna? Czy te przygotowania pochłaniają dużo pieniędzy? Czy to tak można ekonomicznie do tego podejść?
No zależy też od budżetu, od budżetu każdego z nas, ale I tanio można jakoś wyjść z sytuacji i można zaszaleć.
Kto z Państwa jest maturzystą?
No ja.
Z jakiej klasy?
Trzeciej B G.
Co będzie na maturze zadawane, już Pani wie?
E, matematyka, język polski i biologia.
Bardziej umysł ścisły, czy bardziej taki humanistyczny?
Pół na pół.
Mhm. Ten wieczór, taki bardzo wyjątkowy, myślę, przejdzie do historii jako impreza niezapomniana, czy też będzie to taka jedna z wielu imprez i przykryją ją następne?
E, Myślę, że niezapomniana.
Bawicie się dzisiaj z nauczycielami, takimi osobami, które was pilnują na co dzień, a dzisiaj można zobaczyć, jak oni podchodzą rozrywkowo jakby do życia. To dobrze czy źle?
No dobrze raczej, nie?
Czyli nie są tacy surowi, można zobaczyć, że nauczyciel też człowiek.
Tak, oczywiście, jak są uśmiechnięci.
Jak pan trafił tutaj na studniówkę? Rozumiem zaproszenie, ale czym przekonała pana partnerka, aby przyszedł pan razem z nią?
<laughs> No wszystkim, nie?
Czy to jest pierwsza studniówka dla pana?
No pierwsza.
Jak, jakie plany ma pan na ten wieczór takie, aby dobrze się bawić?
No nie wiem, no dobrze, no dużo tańczyć, pobawić się, no wszystko.
Dobrze. My się maturzystki, obydwie panie są maturzystkami. Z jakich klas?
Logiczno-geograficznej.
Biologiczno-geograficznej.
Dobrze. To jest impreza tutaj na arenie Rafako, taka, w takim miejscu bardzo sportowym. Czy nie tęsknicie za tym, co mają pozostali koledzy z, i koleżanki z innych szkół, czyli domy przyjęć, czyli jakieś takie domy weselne?
Raczej nie.
Tu jest dobrze.
Ale najważniejsza jest dobra zabawa, a nie miejsce, w którym się bawimy.
Tak, dobrze, no. No właśnie.
Okej. Bawicie się z nauczycielami, osobami, które was na co dzień pilnują, zapędzają do nauki. Dzisiaj można zobaczyć inną twarz, jakby trochę bardziej prywatną. E, czy to troszeczkę usztywnia ta obecność nauczycieli, <laughs> czy też może jest, sprzyja temu?
No sprzyja temu, nie bo się tak bawią fajnie jak my, więc jest dobrze.
Rozumiem, że pani to <laughs> przykryje uśmiechem.
Tak.
Nie, jak dziewczyna jest śmiała.
Dobrze. Pan też jest matur- maturzystą?
Tak, jest maturzystą od mojej koleżanki z klasy.
Super. Pierwsza studniówka, bo maturzysta ma, może mieć...
To druga studniówka, wczoraj byłem na studniówce w O dwa, też pana widziałem.
O, świetnie, czyli ma pan porównanie.
Mam porównanie, tak.
Był pan w Zakrzowie, rozumiem. To proszę porównać, bo tam jest, właśnie dlatego wybrano Zakrzów, że nie sportowo.
Nie, trudno mi porównać, bo dopiero początek jest imprezy, tam byłem na całej imprezie. Kapela jest ta sama, sala Zakrzowska była lepsza sala, Raciborska arena jest, prawdę, prawdę mówiąc, areną y, sportową.
Taka sportowa, zobacz, dokładnie.
Taka, tutaj jest tak, nie ma tej, jednak tej elegancji, ale chodzi o to, żeby dobrze się bawić, tak jak dobrze tutaj koleżanka powiedziała, to jest nasza studniówka, to jest ostatnio taka elegancka impreza, żeby poczuć się przy tym testem dojrzałości, tak jak dojdziemy w dorosłość już, prawdę mówiąc.
Mhm, mhm, mhm. Świetnie, świetnie. Ten test dojrzałości przed państwem, czy już są jakieś plany sprecyzowane w pana przypadku, jeżeli chodzi o przyszłość?
Wie pan co, sądzę, że dużo osób już planuje, bo tu prawda to jest sto dni, to sto dni trudno zaplanować sobie całą przyszłość, tak jak pan pewnie planował, tak jak pan kamerzysta też pewnie planował. No to, ale to co, los, życie pisze karty, rozdaje, czy jak to tam powiedzieć.
Można zdać maturę, ja na przykład zdaję trzy, nie wiem po co mi, ale się na coś przyda, dokładnie, a jak to wyjdzie w życiu, no to się zobaczy.
Super, pan z maturzystą?
E, oboje.
Oboje, super, świetnie. Z jakich klas?
Ja jestem z M F U, a kolega jest z innej szkoły.
Ja jestem z innej szkoły.
Mhm. Studniówka już do tej pory Polonez przeminął, tak? Już były jakieś pierwsze tańce. Jak w ogóle poszedł Polonez? To jest taki klasyczny taniec, chyba nierzadko, rzadziej może używany, stosowany przez was niż inne tańce.
No, dobrze, poszedł dobrze, tak.
No raczej. No tak, dobrze poszło.
Będziecie więcej tańczyć Poloneza?
Już nie. Wczoraj tańczyliśmy też, ale to było.
Dobrze. Jak się czujecie w hali w arenie Rafako? To jest takie miejsce troszeczkę bardziej sportowe niż rozrywkowe. Czy nie tęsknicie za tym, co mają inni koledzy i koleżanki z innych placówek, które wybierają domy przyjęć, domy weselne?
Mieliśmy wczoraj w domu przyjęć, prawdopodobnie.
Tak.
W każdym razie było na sali, ale to nie ma tak dużej różnicy.
Mhm.
Mm, Ale też jest, to zależy, znaczy Hala Rafako jest w Raciborzu i to jest blisko i nie ma problemu z dojazdem dla wielu osób, ale za to, no, trochę sceneria, wiadomo. Tu, tu elementy sportowe i to trzeba jakoś y, przeżyć. O.
Światło, jak zgasną światło, nie będzie widać.
Mm.
A jak myślicie, na czym polega wyjątkowość takiego balu studniówkowego, zwłaszcza że byliście już dzień wcześniej na innym? Co stanowi o tej wyjątkowości tego zdarzenia?
Nie wiem, moim zdaniem to nastrój jakiś taki, y, który trzeba wprowadzić, nie wiem. Mm, Ciężko mi to określić.
Okej.
Jakby myślę, że atmosfera, która jest zrobiona wcześniej wokół tego, wszyscy powtarzają, że to jest niesamowite przeżycie, więc już tak to odbieramy, siłą rzeczy.
Dobra, bardzo dziękuję. A maturzystą? Koleżanka, tak? Z jakiej klasy?
Nie.
Proszę się przedstawić.
Z klasy trzeciej B G.
Dobrze. Co będzie pani zdawała na maturze, już wiadomo?
No, rozszerzoną biologię i chemię.
Mhm. O, to taki przyszły lekarz prawdopodobnie.
Możliwe.
Okej. Tutaj na studniówce, jak pani uważa, co stanowi o wyjątkowości tego wieczoru? O tym, że ten bal będzie jednym z najważniejszych bali w pani życiu, a, a być może nie, być może będzie to tylko taka szkolne wspomnienie po, po jednej z wielu imprez.
Szkolne wspomnienie.
Tylko bardziej, tak? To nie będzie wyjątkowy bal.
No, wyjątkowe takie na zakończenie, <laughs> nie wiem.
Jak pan trafił tutaj? Pan już miał okazję być na balu studniówkowym wcześniej?
Nie, niestety nie.
Debiutuje pan, tak?
Tak, tak.
Jak się podoba w takim miejscu jak hala sportowa? To nie jest dom przyjęć, nie jest dom weselny. Koleżanki, koledzy z innych szkół no, wybierają właśnie takie wielkie lokale. Tutaj się bawicie na sali sportowej. Czy to ma jakieś, jakieś znaczenie?
Nie no, lepiej większa sala, można potańczyć, więcej osób może być na parkiecie w jednym czasie.